Bawisz się magią, Roszpunko? Wyczarowałaś drugą Alicję! O nie! Ona jest zła! Musicie ją powstrzymać! Zatrzymaj się! Robisz bałagan! Hej! Oddaj to! Nie uciekaj! Musisz to posprzątać! Nie, śpiąca królewno! To nie była ona! O nie! Ten chaos musi się skończyć! Jest coraz gorzej! Co ty robisz? Nie, królowo śniegu! Ona tego nie zrobiła! Są dwie Alicje! Zła Alicja zniknęła! Dużo lepiej! Czas na film! Będzie super zabawa! To ulubiony film Królowej Śniegu. Ale śpiąca królewna nie bardzo go lubi. Królowa nie słyszy filmu, jeśli hałasujesz. Bądź cierpliwa. Skoncentruj się na filmie. Naprawdę trudno się skupić. Chcesz trochę, Królowo Śniegu? Planujesz coś? Gdzie się podział twój popcorn?
O nie! Śpiąca została schłodzona! To chyba nie zadziałało. Teraz możesz oglądać bez żadnych hałasów. Co to? Lepiej zostawmy to na inny dzień. Czas na lekcję Królowej Śniegu. Rysujesz coś śmiesznego, Roszpunko? Ale ładny rysunek. Piękna ma rację, to nie czas na wygłupy. Wreszcie Roszpunka zacznie się uczyć. Rozumiem. Nie wygląda na rozbawioną. Myślę, że piękna chce się tylko uczyć. Powinnaś przestać, będziesz miała kłopoty. Wow, ale fajny papierowy samolot! O, myślę, że obie macie kłopoty. Biedna piękna, została ukarana za krzyki. Chcesz opuścić lekcję? Następnym razem się nie wygłupiaj. Kolacja z przyjaciółmi to najlepszy plan. Ostrożnie, Roszpunko, to bardzo ostre. Jesteś pewien, że dasz radę, książę? Czas zjeść!
Wszystko w porządku, książę? O, powinieneś napić się wody. O nie! Musisz znaleźć coś innego. Co ty robisz? Uj, to nie wystarczyło. Potrzebujesz więcej. Tak, to wystarczy. Lepiej się czujesz? O nie, ta zupa jest bardzo ostra. Musicie mu pomóc. Dobry pomysł, królowo śniegu. Lód mu pomoże. Może jednak za zimno. Śpiąca królewno, ledwo co widzisz na oczy. Myślę, że czas do łóżka, Auroro. Dobrze pomyślane, na wypadek, gdybyś w nocy chciała pić, a obok ciebie wróżka. Odpocznij, Auroro. Masz problemy ze snem? Groszek? Też nie lubisz jeść w łóżku. Teraz wszystko jest idealnie. Masz szklankę wody, poduszkę i swoją lalkę. Dobranoc, Auroro! Ten dźwięk nadchodzi z pokoju małej syrenki. Wow, fajnie się ruszacie z glub glub. Kto to może być, Koral? Proszę! Co się dzieje, Auroro? Ups, trochę za późno na muzykę. Przepraszam. Wreszcie cisza. To znowu syrenka. Liczenie skoków glub glub pomaga ci zasnąć, prawda, Koral?
Bez hałasu, bez piosenek, bez liczenia. Dużo lepiej. Do 3 razy sztuka. Co to jest? No cóż, w takim razie... Świetny rytm. Wspaniały dzień na zabawę na śniegu. Co planujecie? Chcecie zbudować bałwana? Dołączysz, Królowo Śniegu? To świetna zabawa.
Ha ha ha.
Będzie wyglądać super. Jest kilka rzeczy, których nam brakuje. Chodźmy je znaleźć. Najpierw ramiona.
Aha.
Te dwie gałęzie wyglądają dobrze, prawda? Kapturku, uważaj, by nie spaść. Wspaniale. Gałęzie pasują w sam raz. Znajdźmy następną rzecz. Miotła.
Hmm.
Jest dobrze zabezpieczona. Rusza się? To śliczny bałwan. Coś dzieje się z miotłą. Uważajcie! Magiczna miotła sprawia, że bałwan lata. Musimy go sprowadzić na dół. Super, to go skusi.
Aha.
Chodź, Robin, to nasza jedyna szansa. Musimy ją oddać. Dobra robota, Robin. Powinniśmy odłożyć miotłę tam, gdzie była. Patrz, cylinder, którego potrzebujemy. Wygląda idealnie. Prawie jak prawdziwy. Czas udekorować choinkę. Wspaniale, Roszpunko. Szybko ci idzie. Patrz, bestia też ciężko pracuje. Ostrożnie, bestio, nie poślizgnij się na bombce. Uff, o mały włos!
Przepraszam, Roszpunko. Bestia nie chciał tego zrobić. Świetna robota, Roszpunko. Ale wciąż brakuje gwiazdy. To za wysoko, Roszpunko. Roszpunka nie wie, jak dostać się na szczyt. Drabina! Świetny pomysł, bestio! Ale nie pozwól, żeby spadła. Trzymaj mocno drabinę, bestio! Roszpunka może spaść. To musiało boleć. Bestia stara się pomóc Roszpunko. Tak! Załóż gwiazdę, bestio! Nie martw się! Roszpunka cię trzyma. Tak! Nie zapomnijcie o zdjęciu! Konkurs na najlepszą obozowiczkę na świecie zaraz się zacznie. Dzisiaj rywalizują Czerwony Kapturek i Kopciuszek. Naszym miłym i sprawiedliwym sędzią będzie Śnieżka. Pierwszym wyzwaniem jest rozłożenie namiotu. Najszybciej jak się da. Jesteście gotowe? Zawodniczki ciężko pracują. Wygląda na to, że mamy zwyciężczynię. A jest nią Kapturek. Kolejnym wyzwaniem jest robienie najlepszej pianki przy ognisku. Gotowe do startu? Start! No dobra, przyznaję, to nie jest ekscytujące wyzwanie. Co? Coś jest za kapturkiem? O nie! Spaliłaś swoją piankę! Kopciuszek wygrywa drugie wyzwanie. Trzecie i ostatnie wyzwanie to zbieranie jagód. No dobra, jabłek. Kto zbierze najwięcej, wygrywa. Gotowe? Start! Czy to wilk? Czy to ty wyłaś? To niegrzeczne. Biedny kapturek.
Wygrywa czerwony kapturek. To najlepsza obozowiczka. 100 lat, królowo śniegu! To ciasto wygląda wspaniale. Pomyśl życzenie. Czemu ta świeczka nie gaśnie? Rozumiem, jest magiczna. To niegrzeczna, Alicjo. To załatwi sprawę. Za słabo, królowo. Zwiększ moc. Nie tak dużo. O nie, ciasto upadnie na ziemię. Niezły refleks, Alicjo. Nie mogę w to uwierzyć. To wymaga odkurzenia. Królowo Śniegu, myślisz, że to dobry pomysł? Używałaś tego wcześniej? Uff! Dobra robota, królowo! Tak, zadziałało! Może za bardzo. Mniam, gumy! Wow, książę! Umiesz robić świetne balony! Gotowi na wielkiego balona? Skup się, prawie się udało! Dobra robota, Kopciuszku!
Cztery kulki gumy naraz? Oszukujesz! Książę, przestań! To się źle skończy! O nie! Książę odlatuje! Musimy coś zrobić, Kopciuszku. Kopciuszku, to nie czas na żucie gumy. Książę jest w niebezpieczeństwie. Spokojnie, książę. Staraj się nie ruszać. O, o! Super! Materac z gumy do żucia! Nie! Mała pszczółko! Nie!